Wieś wydeptana sieś, wydeptała ją Kasieńka, jak nosiła jeść. Wydeptała ją Kasieńka, jak nosiła jeść. Jeść mu nosiła, Boga prosiła, żebym twoją, mój Jasieńku, od dziś już była. Żebym twoją, mój Jasieńku, od dziś już była. Ty będziesz moja, a ja będę twój. Tylko proszę cię, Kasieńko, z innymi nie stój. Tylko proszę cię, Kasieńko, z innymi nie stój.
Oj, cichoże, cicho, ja. O, jaki mój los. Nie płaczże mi, nie płacz, to ci kupię chechłac, jak ci chechłac zginie, to ci kupię świnię. A cyca nie dali, tylko leżą.
Oj, oj. Andzia, Andzia, a chodź ze no tu, chodź ze no tu. Matka już stali, cy jeszcze lezą?
Jeszcze lezą, jeszcze śpią.
No, skoranie boskie z tą Kaśką. Już trzeci dzień z łóżka nie wyłazi, a tu kopania za pasem. No, ło mój Boże. Tylko lezy i stęko, lezy i stęko.
Oj. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
O, jeszcze tą diabli nie są. A na wieki wieków. Amen. Co was to, kumo, do nas sprowadza?
A wiecie co, tak zasłam się zapytać, kiej to będzieta te żmioki za górą kopać? No przecie do ôdróbki u was mam.
A, Bóg zapłać wam za dobre słowa. Taki sąsiad to skarb. Ale ja tys nie wiem, kiedy te kopania my będziemy robić, kiedy my te żmioki wykopiemy. Chłopy w kuźni kują, Kaśka lezy choro, ja już wszystkiego próbowałam. I kotki z palmy jej dałam, i dziurawca zaparzyłam.
Oj.
Najpierw brzuch, później gardło, no nic nie pomogło, nic nie pomogło.
Oj.
A ta lezy, stęko, kulosa zadarła.
Oj.
A teraz muszę kolebać.
Kolebcie, babko, kolebcie.
Oj, mocie wy kłopot, mocie. A może jom jaki god uchorchoł?
O, zobaczcie, zobaczcie. Gienia, ôbŏcz, bo ja już nie mam, nie wiem, co robić.
Nawet se kulosów nie umyła. A co wam tam, kowolko, co wam jest?
Oj, kochaniutko, jakom choro, wszyściuśko mie boli.
Oj.
Anielciu, mnie to się zdaje, że my tu ôbie nic nie zaradzimy. Trzeba by po jaką babkę posłać.
O, dobrześ mi, Gienia, tu napōmniała. Dobrze. Andzia, Andzia, a leć ze no po babkę Torkę, niech tu prędko przyjdą. Powiedz, że matka już 3 dni leży. Powiedz, leć.
Już idę, już lecę.
O, ja już nie wiem.
Oj, mocie wy, kochano, chłopot, mocie.
Ano mom.
Ale wiecie, jak tą Marynę z Podlasca, jak tak zachorzała i nie wiadomo było, co jej jest, to do rozpolonego pieca na trzy zdrowaśki wsadzili.
Oj,
oj, darła się, darła.
Oj.
To nasze Kaśkę tyż chyba trzeba wsadzić.
Oj,
bo ja już nie wiem co.
Oj.
Dziecka płacą, chłopy kują, żmioki trza kopać, a ona leży.
Oj, to mocie wy chłopot. Może ta babka Torka co pōmoże.
Ano może, może. Ôbŏczcie no, Gienia, może już idą.
O, idą już, idą.
A niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
A na wieki wieków. Amen.
A posłaliście po mnie. A cegōż wam potrza?
Ano posłałam, posłałam, o, trzeci dzień już leży. Wszystkiego próbowałam. I kotków z palmy, i dziurawca, i macierzanki, i nic nie pomogło. Może byście, babko, wy co zaradzili?
Zaro ôbocę, co ją męcy.
Ôbŏczcie, babko, ôbŏczcie, bo ja już nie wiem.
A cóż to ci jest, kochano?
Oj, babko, wszystko mnie boli, wszyściuśko, jakom choro.
O, kołtuna ja tu żadnego nie widzę.
Babko, pod pierzyną kołtuna sukocie?
Zdaje mi się, że to będzie urok jaki. Trzymoj, Gienka.
Oj, ôdcyniać trza.
Ale z tego, co patrzę, to urok tęgi. Trza z nodołka ôdcynić.
Ôdcyniojcie, babko, ôdcyniojcie jak trza. Jak trza, to cyńcie.
Pierwsze Boże Narodzenie jak twoje zaurocynie.
Oj.
Pierwsze Boże Narodzenie jak twoje zaurocynie.
Oj.
Pierwsze Boże Narodzenie jak twoje zaurocynie. No i co? Lepi wam?
Oj, nic nie lepi, a jeszcze gorzej. Oj.
O, jak ôdcynianie uroków nie pomogło, to mam tu wodę z dziewięciu kropielnic w dziewięciu kościołach zebraną.
O, może to pomoże.
Napijcie się, decunio Kaśka.
O, pij, Kaśka, pij.
O.
Pij.
Tfu, tfu, a co wyście mi tu dali? Ludzie łapska mocali, a wy mi pić kozecie. Tfu, tfu.
Pij, Kaśka, nie
Napijcie się jeszcze,
Nie będę pić, nie będę pić. Tfu, tfu.
Mnie to się zdaje, że ją jakieś suchoty dopadły.
Na suchoty tyż dom radę.
Oj.
Anielciu, przynieście no denatury i pakuły.
Oj, zamęcą mnie, łomat. Oj, oj, oj.
Gienka, trzymojcie no ôgnia.
Przyniesłam pakułę.
O, dejcie, nakryncimy, nakryncimy.
Oj.
Denatury nie miałam, ale gorzołkę przyniesłam. Nado sie?
Pokozcie.
Ôdkręćcie, babko.
O, chyba Josiek zakręcił.
Ale ona jeszcze w improwizacji jest świetna.
Dyć sie bydzie polić.
O.
Dejcie.
Oj,
przekręćcie sie kowolko, przekręćcie sie.
Tylko nie bańki, jŏ sie boję.
Nie bój się, nie bój, ône ci pomogą. Przekręćcie się.
Kaśka, ca cie ratować.
Oj.
Ca ratować, ca ratować.
Oj, oj, nie poparzcie mie, o matko.
Cicho, Kaśka, dobrze ci to będzie.
Oj, oj.
Oj. Przykryj, Gienka. Teroz trza poczekać, jak sie ta brudno krew w jedno miejsce zejdzie. Ze trzi zdrowaśki. Anielciu, mocie jeszcze te gorzołę?
Ano mom.
Polijcie no trochę. Dawajcie.
Chodźcie, babko, chodźcie.
Oj. Babko, pociągno, jŏ sie boję, bo mie poparzycie. Oj.
Cicho tam, Kaśka, nie jęc, dobrze będzie.
O, babce to nie pamiętają, no kolebać kozą.
Koleboj, babko, koleboj. Jeszcze pieczka wywoli, usunie się, a już z Kaśką mamy kłopot.
Babka już się napięła.
Ło, zdaje mi się, ze naciągły. Pokozcie. Ło, czorne jak mecherzyna. Zdymujemy, Gienka.
Oj, ca zdymować, ca zdymować.
Oj, a co z ônymi robi, o matko.
Dobrze będzie, dobrze będzie. Nic tak.
Oj.
No i co? Lepij wōm?
Oj, nic nie lepij. Jeszcze gorzej. O Jezus kochany.
Anielciu, to jŏ już nie wiym, co jŏ mōm robić. Nalijcie jeszcze tyj gorzołki.
A, jŏ też naleję.
Oj, ząb, ząb mnie boli.
Ząb? To coś ci nie godała, ze ci robok zęba tocy?
A pytałaś się?
A no nie, tylko ô tym zapōmniałam.
Oj.
Przecie ten twój to kowol. Ôn by już co to zaradził.
Oj, wołojcie go prędziuśko.
Jaśko, Jaśko, a chodźże no tu, chodźże no tu, prędko tu chodź.
Matko, a czego wy sie tak drzecie? Na całą wieś wŏs słychać. Dzieci wŏs sie bydōm boły.
W ty kuźni ino siedzisz, a twojōm Kaśkã ząb boli, robok zęba tocy. A ty gdzie? Może byś co zaradził?
O moja nojmilejszo, który ten ząbek cie boli? Pokŏż mi tutaj, może coś zaradzimy.
Oj, już mie nic nie boli, już żem zdrowiuśko, jŏ ino chciała ciebie, Jaśku, ôboczyć.
O moja nojmilejszo.
Jeszcze sie pierōn przeziębi po tych bańkach.
Cicho, babka.
No trzymojta mie, ludziska, trzymojta mie, ludziska. Jŏ ôd zmysłōw ôdchodzã, babki sprowodzōm, a ty sie amorōw chce, o!
Jŏ tyż bawić nie bedã. Chce sie ksić, niech se sama kolebie.
O, i dobrze.
A powiedzcie, babko, jakby starzy nie figlowali, to skąd by się młodzi brali?
A spod pierzyny.
A tyż prŏwda.
Jakżem chodził do kowola, to musiołem dymać. Kowol siedział na kowol, a ja musioł trzymać.
I jŏ se tyż musioł, bo mi sie porusoł, hej, mości panowie, kapelusz na głowie.
I jŏ se musiała, bo mi się rusała, hej, mości panowie, chustecka na głowie.
Rano wstaję, krowom daję, ubieram chodoki, bierę koszyk i motykę, idę kopać żmioki.
I jŏ se tyż musioł, bo mi sie porusoł, hej, mości panowie, kapelusz na głowie.
I jŏ se musiała, bo mi się rusała, hej, mości panowie, chusteczka na głowie.
Kaśka, do żmiokōw!
Oj, matka, dejcie spokōj, niech se ôdpocznie, dejcie już i spokōj.
Musę iść.
Musisz.
Jak Jonek przyszedł.
Oj, połóż się, Kasiu, odpocznij.
Dziękujemy.
Dzięki.